Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Gramy sobie w Hunter Call of the Wild. Bardzo, bardzo prosiliście o kolejne odcinki i mam ze sobą wspaniałego łucznika Foormana.
Robin chuj! Dzień dobry!
No i właśnie pokażę wam coś, co dodano niedawno.
A co to z tyłu jest?
Zamknij mordę na chwilę.
Nie, bo widzę żubra.
Du, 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 du.
To niezły żubr.
Du, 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 du. Du, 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 du.
Co?
Du, du, du. No, dodali niedawno kłady i ogólnie namioty też są, do których można się teleportować, ale najfajniejszą, najfajniejsza rzecz w tym momencie moim zdaniem to są te kłady, dzięki którym wreszcie można się w miarę szybko poruszać po, po, po lesie.
I można driftować. To jest...
Można driftować, można nawet jakoś się tak zbugować, bo raz Foorman zszedł z niego i mój gdzieś wywaliło.
Czekaj, czekaj, spróbuję. A, nie.
Nie, może ja też...
Teraz nie wychodzi.
Nie, już, już się nie da. Nie, ale może trzeba właśnie wziąć pod uwagę fakt, że ty wysiadasz z lewej strony.
Dobra.
O.
<laughs> O, to śmieszne.
No, <laughs> tak nawet zadziałało, dobra. Wsiadamy sobie na nasze tutaj motorki, a, a raczej kładziki. No i dobra.
To wygląda w ogóle jak Batmobile troszeczkę, tak z przodu. Znaczy ten mój przynajmniej, bo czarny. Zobacz taki. I'm the Batman, na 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 na.
No nie. Nie, tak nie wygląda.
No jak to nie?
No tak, nie. Dobra, no i sobie pojedziemy w jakieś miejsce, gdzie nie byliśmy, co ty na to? Góra Lewiatana?
No czyli jak dla mnie ca cała mapa, no dobra, go. Prowadź.
Czekaj, jesteśmy tutaj. Sobie zaznaczmy punkt obserwacyjny right here. No i dobra. Tylko ja nie widzę teraz tych punktów za bardzo. A dobra, jest. Kilometr stąd. No i jedziemy naszymi kładzikami.
Łe, no to teraz to jest kurde na szybkości. Tylko pewnie spłoszymy gdzieś zwierzynę jakoś.
Na, na sto procent, na sto procent ją spłoszymy.
pięć miliardów kilometrów. Ty jakoś tu w ogóle krok się tworzy.
No ale dobra, będziemy je przejeżdżać. Na kładach jesteśmy szybsi.
Kurde, sztucery by się przydały tutaj.
No je, jeden jedzie na kładzie, drugi strzela.
<laughs> I strze strzelanka, kurde. No dokładnie, to by było fajne.
No ale dobra.
Tylko trzeba byłoby się wykraczać dużą y, celnością i nie drżeniem ręki.
No tak.
Co, tu nie podjedziesz, Mati?
A podjechałeś?
No nie. <laughs>
Ja podjechałem, ale nie wiem, czy teraz.
Ale oszukałeś troszkę.
Dobra. Yy! Nie, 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 nie wjadę tutaj chyba.
Ki?
Chyba że tędy.
To tu jest...
Dobra, dałem, dałem radę.
Trzeba te kamienie objechać chyba.
O, co, czekaj, bo moja opona jest w górze.
Ała, ała!
Co się odjebawszy? Straciłem jedną oponę.
To ty... Ty serio? Tak na amen?
Ale nie wiem, no podejdź do mnie. Nie wiem, czy to gdzieś jesteś.
Czekaj, jadę, jadę.
Nie, powiedz mi, czy widzisz tą oponę, która jest w skale?
Eee... Ej, też mi się przed chwilą jakoś tak dzień zrobiła. Czekaj, jadę, jadę, Jezus. Jakie są kamienie!
Dobra, może przejadę. A, dobra, jak, jak już wyjechałem ze skały, to mam oponę z powrotem.
To wróciła. <laughs> No mi też tak fajnie odskoczyła.
Dobra, jest, jesteś gdzieś tu?
Tak, jadę, jadę. Trochę na, naokoło pojechałem, ale...
Okej. Naokoło tam nieważne.
Naokoło, dobrze jest tam.
Podjed- podjeżdżamy do góry Krakena, a następnie zsiadamy z naszych kładzików i tam już...
I robimy krakena.
Nie, to jest góra Lewiatana. Sorry.
Kura krakena. <laughs>
No.
Bo tu kiedyś było tak naprawdę morze, wiecie?
O Jezus Maria. Zaraz mi się rozdupczy ten kład.
Jak ty jeździsz? Déjà vu! O, siema.
No nie rób tak, koledze!
<laughs>
On dymi.
No bo to jest ten, spalinowy.
A, mogę nim kosić trawę jednocześnie.
<laughs> O, na przykład.
Ty.
Albo kupy jelonków też są całkiem spoko.
A jakby policja tutaj taka leśna po, na, po nas podjechała?
Halo, proszę nie rozjeżdżać wydm. To jest naturalny park y, krajobrazowy.
Nie da się jeździć tym.
Ała!
Co się stało?
Przyjebałem w gałąź.
Myślałem, że cię jakiś...
I spadłem z, spadłem z kłada.
Serio?
No.
Żebyś nie rozdupczył.
<laughs> I mi się, i mi się kurde ten obraz na czerwono pojawił.
A pewnie ci H P zadało.
No troszeczkę.
Tutaj wszędzie były gdzieś zwierzęta, bo ja widzę ślady.
No były, ale jedziemy na górę Krakena najpierw.
Ale... <gasps> Niedźwiedź za, na za nami! Tam był. No ale walić, walić go.
Gdzie? A, no dobra.
Bo, bo jedziemy na górę Krakena.
Ciekawe, czy to przejeżdża przez wodę. A, boję się spróbować w sumie.
Mm, myślę, że...
<laughs> I potem, alo, pomóż!
Myślę, że nie. I, te, I wtedy teraz też pytanie, czy my możemy te kłady wypożyczać za darmo i tak dalej, czy w końcu to się stanie takie, że trzeba płacić.
No jak oddamy, a je panie, ale to było nowiutkie, jak panu dodawaliśmy. Patrz, rozjebane było.
Aż wiadomość dostałeś.
Tak, tak, takie było, aż wiadomość dostałem, no właśnie, kurde.
Ej, no teraz naprawdę, poruszanie się po rezerwacie jest całkiem, całkiem przyjemne, ale on tak o, o wszystko się obija, frajer trochę.
Szybkie. No trochę ma handling taki trochę ciężki, ale to jest myślę, że do przyzwyczajenia.
No. Ale przez, przez takie kurde krzaczorki to bym mógł przejechać, myślę.
Ale się już kopcisz. No mógłby. Ale nie przyjedzie, bo po co?
It's pretty hard. O, o, o.
O, jezioro Balmont znowu.
Dobra, i teraz musimy jakoś tędy. Nie, jak my to mamy zrobić? O, góra Lewiatana, jesteśmy.
A! Ej, pali mi się!
Palisz się? Szybko, bie- biegniemy zobaczyć.
No chodź, zobacz, podjedź. Wygląda jakby sikał, kurde. No to niezły rachuneczek tu wejdzie, widzę.
No to niezły, żeś tutaj dał pokaz swoich umiejętności.
Ale wjechałem między dwa takie drzewka, nie? I kurde, nagle mi się zaczął fajczyć.
Pali się u ciebie?
No? Ciebie nie?
Nie. U mnie się nie pali. <laughs> O, dy dymi się, jak tak po nim chodzisz, ale...
O, czekaj, czekaj. To nie wiem co.
No co ty mu robisz? Jezus, jak się dymi. Skaczę po nim, zero tutaj.
No, <laughs> u mnie już się pali, kurde. Miałem przywróć postać. Yy, pojazd. Nie, nie pyczy, nie pyczy. Chyba się na...
Czekaj, dobra.
Dobra.
Ja sobie zerknę.
Walić go. A strzel w niego, może się ten.
Nie no, nie, nie strasz zwierzyny.
<laughs> Nie, ty nie strasz.
Yy, dobra. Czekaj, jak tutaj się sprawdzało? Q? Dawno nie grałem. Caps Lock?
No, Q jest... Tabulator chyba.
Właśnie nie. Tabulator to jest telefon.
Aha, myślałem, że telefon ci.
I. Nie, I to jest co innego.
A co chcesz sprawdzić?
E. No wejdź w ekwipunek.
Mm, dobre pytanie.
Co się
Escape.
Escape, no. Dobra, na pewno jest jakiś jeszcze skrót klawiszowy na to.
<laughs>
Dobra, bo ja mam tutaj dwa sztucery przy sobie. Huntsmana i Rangera. Teraz to jest Huntsman, czyli na tą grubszą zwierzynę, z tego co pamiętam. Dobra, to biorę dwójkę.
No to trzeba zapolować na grubego zwierza, na kurze krakena.
Okej. No jeszcze jak? Lewiatana, ziomek, i szanuj ją.
Ej, ale to jest kraken.
Kraken jest z innej strony kompletnie.
<laughs> To jest od dupy strony.
Dobra, znalazłem ślady jelenia czarnoogoniastego.
O, a zawsze tylko białaski ten trafialiśmy.
Czekaj. Czemu ta postać tak szybko chodzi? A, bo caps lock trzymałem, dobra. Się tak zastanawiałem.
Nie trzymałeś.
No klikłem, no dobra, klikłem i co? Się prujesz, pruję się.
No właśnie, no bo bądź kurde ten, no jak to się nazywa? Yy, rzeczowy, słowny i tak dalej.
Czekaj, bo w ogóle nie wiem, czy on na pewno te łapki tak jakoś są inaczej. Nie no, niby w te.
Nie, w tę stronę, dobrze, dobrze. To jest dziwne, że łapki idą w tę stronę, pokazuje w tamtą.
Tak, no.
Ciekawe, czy, czemu ufać, jak żyć, kurde. Myślę, że, myślę, że temu śladom warto ufać, chociaż jest tam, widzę, widzę.
Jak żyć? Hmm.
No spadłem!
Stój, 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 gdzie jest?
Ta, a czy nie, po, po prawo ślady w sensie iks de. <laughs> Nie to, że...
Aha, no to dobry jesteś. Naprawdę świetny z ciebie myśliwy.
No słuchaj, no, ślady widzę z daleka, a ty?
Też. Ja widzę z, dal z dal daleksza.
No właśnie, no to... To... O ty kurde.
A?
A ja widzę z... No, bo jest bliżej.
A, no dobra.
Nie.
Idziemy tutaj. Ja czuję, że zaraz znajdziemy jakiegoś mocnego rywala.
Eee, a tu były ślady. No dobra.
Dobra, nie, mam ślady, mam ślady. Zawsze możesz sobie polować na coś innego tam obok gdzieś.
Nie, polujemy razem, słuchaj. Strzał na trzy cztery oddamy i po dwóch strzałach się nie podniesie na pewno.
Mhm, myślę, że to dobry plan. Czekaj.
Widzisz coś?
Nie pamiętam, którym było... było... Nawet się wysłowić nie potrafię. Nie pamiętam, którym był... Była lornetka.
Mm. Czwórka, piątka?
Dobra, mam.
Piątka.
O, ta lornetka wreszcie normalnie działa.
Nie, zawsze normalnie działała przecież. Znaczy u mnie przynajmniej.
A u mnie... Nie. I co?
Kurde, to lepszy z ciebie ziomeczek jest.
No i aż samochód przejeżdża.
I, <laughs> i aż okno nie zamknąłeś.
No nie zamknąłem, bo się nie będę dusił.
Ja się duszę. Widzisz, poświęcenie, kurde?
Dobra. Nic nie widzę, kolego.
Dlaczego? No też nic. No ciekawe, czy na tej górze może coś być, tak daleko, daleko.
No, no właśnie. Na pewno coś tam się czai, nie? W zaroślach.
To może ten, yy, wąż rzeczny gdzieś tu jest.
Tu dudu, tu dudu, musi...
Ej.
Nie, że z tego co pamiętam nie można wchodzić do wody za bardzo.
No tylko z brzegu zamoczyć kapcie. Kost, do, do kostek tylko.
No, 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 tylko, tylko kapciochy.
No bo tu krakeny są, no dlatego to się nazywa.
Zna- Ej, znaleźliśmy.
Co?
Ten jest yy, ich
Ryk? A nie, le legowisko.
ś- śpiowisko.
Śpiowi, ojoj. I tak sobie słodko śpią tam.
Tak.
Ojej.
Jezu. Pamiętaj, kucamy na kucaczku.
Eee... Dobra. W końcu góra krakena to trzeba kucać.
No już.
<laughs> Ty, ale kurde, <laughs> te kamienie mi się mylą z zwierzyną.
Jak ci się kamienie mogą mylić ze zwierzyną?
Nie polecam. No z daleka. Patrzę, mówię, o...
On jest pijany, nie?
O, zwierz, mówię, a nie, to kamień. <laughs> To niezły zwierz.
To strzel do kamienia, może to zwierz, tak naprawdę.
<laughs> To kurwa dostał.
Nigdy nie wiadomo.
Ała! Odkryli mnie!
<laughs>
Tak jak ten, jak w Władcy Pierścieni Frodo z tą peleryną niewidką zakurzył sobie i kurde myśleli, że to kamień. Już wtedy by strzelili, to by się skończył film, kurde. No widzisz, nawet nie pamiętasz pewno tego momentu.
No, no.
To było pod koniec. Przy Mordorze to już było, to tam się nie liczy.
Widzę, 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 widzę zwierzę.
Dobra, widzę twój nick.
Dobra, zatrzymaj się, jelonku. Znaczy wiem, to jest mulak chyba.
Sprzedaj mulaka.
Czekaj, gdzieś tutaj powinien wychodzić. <gasps> Dobra, tam jest, dobra, widzę go.
Kradam się po cichu. Ale kurde, znerfili ten, szybkość podczas kucania.
No, dobra. Ja strzelam do niej.
No strzelaj do niej. A już wiesz, że to sucza.
Wiem, że to sucza, wiem, wiem, wiem. Się kręci jak smród po gaciach. Nie może stać. Dobra. No i nie wiem. Obserwuję ją, bacznie ją obserwuję, aczkolwiek
Poczekaj. To strzelim na trzy cztery. Ja pójdę, zobaczę, gdzie ty patrzysz. I spróbuję ją wyszukać wzrokiem.
zaraz mi spierdzieli, no ale kręci się jak powalona. Zatrzymaj się, no. Jest bardzo blisko ogólnie.
A, widzę.
Dobra, to stój, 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 stój. Zatrzymała się? Nie. No kręć się, szmata.
Ale idzie, możemy strzelać.
Dobra, strzelam.
Kurde, to na trzy cztery mów. <laughs> Biegnie, biegnie, biegnie. A.
Dobra, dobra, to jednak wiecie, nie grało się te... Dobra, teraz musiała dostać, musiała dostać.
To niezłe trzy cztery, kurde.
Yy, powiem tak, nie graliśmy, ja nie grałem od ostatniego odcinka bardzo, bardzo długi czas. I no Foorman też nie grał.
No ja też w sumie. Ale kusiło, kusiło. Nie powiem, że nie.
Więc wybaczcie nam, że będziemy grać teraz jak gówno.
No dobrze gram ogólnie chyba, no.
Znaczy no, strzelać jak gówno.
Zobacz. No w sumie. A przydałaby się taka strzelnica tutaj, zobaczenie gdzie się, gdzie się trafiło.
No w sumie fakt.
Eee, bo kurde... Feeling do strzelania z tego jest taki dziwny, nie, nie da się wypatrzeć pocisku.
Dobra, jest krew. Powierzchowna rana, no nie jest najlepiej, powiem tak. Śre- średnie strzały.
<laughs> Znaczy szyry, okej. Dobra, ja strzelam, jeb.
Daj spokój. Nie o to w tej grze chodzi.
Nie no ty... No to przepraszam, myślałem, że właśnie o to...
Chodzi o zabawę.
To nie jest zabawa, kurwa. Ta łania chyba się nie bawiła świetnie.
On, wiesz, dla zwierzyny to nie jest zabawa, to jest tylko dla nas zabawa.
A, no co w sumie? Zabijasz, kurde, dla własnej przyjemności.
Jestem zły.
O, zły.
W ogóle myślałem, że już znalazłem zwłoki, ale to był ten.
To kokonar, o.
No, Connor. I drugi raz.
Same here.
Ale naprawdę przypominają zwierzaczka. O nie, no, bardzo małe krwawienie.
Aha.
Nie wiem, czy my ją znajdziemy martwą, szczerze mówiąc. Ona się męczy teraz.
E, pewnie z kilometr stąd będzie martwa. To trochę chyba...
To prawda. Myślę, że... Myślę, że tak. No przebiegła obok mnie!
Jest! Jest tutaj!
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, umarła, umarła. Leży martwa.
Jeszcze jednego taki...
Jeszcze jedna.
Ała! Ej, zajebała mi z kapcia!
Co?
Masz pod jajach.
Czekaj, bo tutaj chyba dużo ich było, bo... Biegnie, biegnie jakaś taka osowiała.
Koło mnie, koło mnie jeszcze.
Czekaj. Jezus Maria, jaka padaka gaming.
<laughs>
Ile ich tutaj lata w ogóle?
Ej, przebiegły przeze mnie normalnie, czaisz? Z jednej, jedna, jedna zajebała mi z laka, no.
I z lacz, laczka dostałeś...
<laughs>
Dobra, bo ja nie wiem nawet, czy trafiłem. Jedno tutaj leży na pewno. Weź, to, to nawet nie było takie prawdziwe polowanie, tylko strzelanie jak do jakiejś...
To chyba moje nawet. <laughs> Rzeź niewiniątek.
No.
Kto ją zabił?
No ja. Za sto procent dostała. W, w rdzeń kręgowy chyba. W kość krzyżową. Kręg lędźwiowy.
A to ja. To ja chyba, bo od tylca strzelałem.
Nie ja, bo chyba widziałem, jak mam nagranie. Typie.
Kurwa, ja nie mam, to, to, to chujowo.
No właśnie, więc przegrałeś. Ogólnie była taka jedna, co na pewno od ciebie dostała.
Ale znowu z dwie właśnie trafiłem.
O, przed chwilą trafione w organy wewnętrzne. Gdzieś musi być.
Tempo krwawienia średnie. O, to już jest blisko.
Gdzieś tu muszą być. No, tutaj się polała krew, powiem tak.
Kurde, niezła krew. A leci!
Biegnie!
Ała! Znowu mi zajebała.
Dobra, strzelaj w dupkę. Chyba że nie trafię. Dosta dosta dostała, dostała, tylko...
Ty nie trafiłeś, tak?
Dobra, dost...
Podskoczyła aż do...
Do teraz jest martwa.
Dobra.
Tam poszukaj tych ciał, bo tutaj jest krew.
No szukam, szukam.
Ja nie wiem, czy... Dobra, widzę jedno. Jedno zwłoki widzę.
Ciągle widzę konary.
Są zwłoki.
What? Te konary są straszne.
Dobra, widzę dwa zwłoki.
Tak? O, o.
No. Tutaj jeden.
Kurde, ciekawe, czy je, czyje strzały tam poszły.
Foorman, raz trafiłeś w... W, kurwa, w stópkę ją trafiłeś, rozumiesz? W stópkę!
Niezła stópka.
W, w paliczki.
Stópka! O, ja patrzę następną, dobra, hejka.
A ja tutaj, ja oddałem decydujący strzał.
Ta dostała... O, ciało, miednica, kość krzyżowa, elo. Dobra, też padła.
Ale tam masz napisane, to, to twoje czy moje?
Tak, moje, moje, ty nie trafiłeś ani razu.
No, to ciekawe, na pewno trafiłem.
<laughs> No to kto, no pewno. A tamtą jeszcze, bo tamta też została.
No właśnie, wróćmy do tamtej, co tam dostała na, na pyrę.
To, to całe rykowisko było.
No tak, odjebaliśmy manianę troszkę ogólnie.
To nie, że tam... Czemu manianę? No podostawały i chuj.
Nie, wiesz co, bo mi się zawsze podobało, jak tak strzelaliśmy z daleka. Pyk, dostawała gdzieś w klatę, padała od razu.
No. A tu nagle, kurde, dostajesz kop- z kopyta w łeb, z racicy znaczy się.
A my teraz zaczęliśmy... No... <laughs> Z paliczek.
Paliczek, no, no właśnie. O, znalazłem. Ona gdzieś tu jest. I tańczy dla mnie. Ona tu, tu dostawała.
Gdzieś tam. Krw... O, czekaj, stój, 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 stój! Przed nami, przed nami jest jeden.
Żywy?
Tak, żywy. I to misio.
Miś, miś, da, znaczy cztery.
Czekaj, czekaj, bo ja zmienię na, na grubszy kaliber.
No to dalej, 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 dalej.
No dawaj, jestem gotowy.
Bo ucieknie.
Trzy, cztery.
Trzy. Kurat, kurwa, na drzewie się schował zajebisty, no.
Czekaj, bo go zlagowało. Umarł, umarł. Piękny strzał, piękny strzał.
Te, lol!
Muszę przyznać, to był piękny strzał. Zmieniłem na kaliber gruby yellow.
Ale mi... Akurat trzy cztery poszło, jak kurde mi się za drzewo schował.
Ale on, on u mnie też dostał laga, tak nagle go zatrzymało.
<laughs> Tepło, nie?
Yy, gdzieś tutaj jeszcze musi być ciało tej...
Dobra, ja ją znajdę, tyle do misia.
Dobra.
Okay. Jest trop tutaj. Chyba po drodze będzie.
Czekaj.
A czy się zdążyła zesrać?
<laughs> A właśnie nie wiem, czy to jest jej kupa.
Jej, jej, bo ten.
Jej?
E, tak, bo jest mi na niebiesko się świeci.
Dobra, tam misio, zobaczymy jak dostał. Kto był tym lepszym strzelcem, powiem tak. Ej, tutaj, tutaj jest krew.
Ani razu nie strzeliłem, także ty. Ja nie...
Ej, tak, ta, taka ju, tej juchy tak dużo, a,
<laughs> Aha, to ani, ani trochę.
a H P nie spada, jest bardzo małe krwawienie. Uwaga. A, ty nie trafiłeś nawet.
Ja nawet nie strzelałem, mówiłem ci.
A, myślałem, że oddajesz strzał.
Nie, no <laughs> był za tym, więc tak trochę średnio mi się udało.
No nawet nieźle chyba oddałem ten strzał. No ale to słaby, słaby był. Samiec niby sto kilo ważył, ale taki jakiś słaby misio. Dobra.
Słaby misio. No ale, ale padł to padł. Nie ma co się rozdrabniać.
Dokładnie.
Kurwa, daleko zaszła to ta.
Ale jest tam, już powinna leżeć gdzieś.
Nie, no jeszcze, jeszcze żyje.
Jeszcze, nie no, raczej już nie żyje.
Trop krwi, tempo krwawienia małe.
Ale ja ogólnie mam procenty i tam mam napisane, ile mam mniej więcej procent H P w tym momencie. I przed chwilą jak patrzyłem, miało od dwudziestu pięciu procent do pięćdziesięciu procent, więc na moje ona już nie żyje.
No jeszcze, jeszcze ścigam, że tak się powiem, że tak się wyrażę. Ale nie, dobra, widzę kolejny ślad. No, kolejna krew, no.
Dobra, to ja tam podbiegnę do ciebie. Albo pójdę z innej strony, zobaczę, może coś tutaj będzie.
Dobra, jest, widzę.
Widzisz?
No.
No dawaj, obcz.
Chcesz ją sobie zbadać?
Nie no, bo zbadaj. Jeżeli ja ją zabiłem, to ja dostałem punkty.
Dobra. No na pewno ty. Mattyniu, kość ogonowa mienica sto procent.
A widzisz!
Brawo.
Niby strzelam tak miliard razy, a okazuje się, że tylko jednym trafiam.
To... Ale za miliard pierwszym trafiał.
<laughs> Dokładnie.
Tak, liczą się chęci, nie?
Mhm.
Trafiłeś dobrze? Trafiłeś. No to nie ma co się...
Ej, jakoś tak, powiem ci, że się fajnie gra teraz, po powrocie.
Więcej chyba jest tych zwierzaczków.
Tak, jakoś zwierzaczków jest więcej, muszę przyznać i...
No nie trzeba tak chodzić długo.
Chociaż są na pewno ludzie, którym to nie będzie pasowało, bo oni wolą się skupić, chodzić na kucaku cały dzień, siedzieć od ósmej rano, tak czasu rzeczywistego do czternastej, nie znajdując żadnego zwierzęcia.
Ale w sumie...
I dopiero wtedy.
No ale to jest jakiś fan, prawda? No czują taką prawdziwą zew natury.
No tak. To jest prawda. Ja też to lubiłem, ale nie jak na przykład mi crashowała gra chwilę później.
<laughs> A no to to trochę...
Pamiętam, jak miałem bitkę z żubrami na jednym odcinku.
I, i crash.
Naprawdę, ca- cała impreza żubrów była.
<laughs> Imba po całości.
Czekaj. Pan Zajączek.
Niby się... O ty chuju zającu. Aaa, kurwa! Zając!
Przebiegł obok mnie.
Ja raz strzeliłem zająca i się okazało, że...
Ja też, ale on, um, on umiera od razu, tylko że nie da się go zebrać.
No i... No właśnie, trochę słabo. A chciałem sobie zrobić gulasz.
A w sumie no zjadłbym taki gulasz, chociaż nie jadłem nigdy zająca, mam wrażenie.
Też nie jadłem. Ani królika, ani zająca, ani żadnego zającego stworka.
No.
Ale jadłem yy, świnkę. Bardzo dobra, polecam.
No to myślę, że większość ludzi jadła świnkę.
Szczególnie do pozdrowienia od muzułmanów, bo oni nie jedli.
A miałem na myśli większość ludzi takich europejskich.
Normalnych.
Nie, nie chciałem użyć słowa normalnych.
Nie. <laughs> Uuu. Nie no, muzułmanie są coraz bardziej europejscy, o co ci chodzi.
To ty powiedziałeś.
I to jeszcze proeuropejscy.
Foorman. <laughs> Może poza odcinek, co?
<laughs> Nie no, dobra.
Dobra.
Słowa kluczu użyję, teraz się będzie ten NASA obserwował. Nie NASA, tylko ten I S A.
No, NASA, NASA. W ogóle jakoś zboczyliśmy z kursu, mam wrażenie.
No nic w sumie nie ma. Chociaż nie, jest tu jakiś ten trop. Bo w ogóle my coś śledzimy teraz? Chyba nic, nie?
Nie, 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 ja nic nie śledzę, bo tam widziałem jakieś jelonki, no tutaj jest sporo śladów. Ale, no.
Ale wszystkie idą w drugą... Nie, ten idzie w tę stronę. Dobra.
Czekaj, tutaj co jest? Jeleń czarnogoniasty. Dobra, może być.
<laughs> Może być. Oj, tu się zesrał jakiś mulaczek.
Może być. O, słychać jakieś szumy oceanu. Ogólnie
To nowa kostka odświeżająca w lesie.
prag- pragnę tylko przypomnieć ludziom w komentarzach, że jak sobie powiem jelonek, to sobie mówię jelonek tak, tak po prostu, żeby powiedzieć szybko.
Brew. Na wszystko.
Nie, dobra, widzę jelenia czarnoogoniastego. Po prostu mówię jelonek, nie musicie się przykurwiać o to.
Ja, ale to brzmi bardziej fachowo, wiesz? To może, może zmienić swoje przyzwyczajenia, co?
Wiem, że brzmi fachowo, ale ja nie jestem jebanym y, kłusownikiem, ani łowcą.
Kurwa.
Więc mówię sobie jelonek, bo dla mnie to jest jelonek.
Kusowni.
Ja znam już te nazwy, bo mówiłem w niektórych odcinkach tak ładnie, ale mi się po prostu teraz już nie chce. To jest jelonek.
A swoją drogą Jelonek całkiem ładnie gra. W tym roku na Woodstocku będzie.
A no słyszałem, słyszałem. W ogóle nigdy nie rozumiem, jak to jest, że takie yy, na małą scenę było więcej głosów niż na tą dużą. Na ten bączek złoty. O co chodzi?
No może po prostu gówno graj na dłużej, a ten.
No jak Bring Me The Horizon?
Nie, nie, nie słuchałem.
Ech, Boże.
Ech, nie, słyszałem wczoraj, jak mi na Open F M leciało.
No dobra, bo...
Mówię, co, co to za gówno patrzę? A, Bring Me The Horizon, dobra.
Dobrze, w takim razie będę polował na Foormana.
Nie! Ej, nie strzelałem, mam mało H P już. Ten dwa razy z laka to...
A nie, to tutaj się chyba nie da zabić.
No, testowaliśmy.
Ja żartowałem. Nie, testowaliśmy... Da się zabić?
No, tak nie do końca chyba.
No właśnie.
A chcesz być wielkim podróżnikiem? Bo nie wiem, czy ci przystrzelić kolano.
Nie, wiesz co? Nie. Kiedyś byłem podróżnikiem, ale dostałem właśnie w kolano.
Ale tego widziałeś ten wyjaśnienie, co to znaczy niby?
Nie.
No to chodzi o to, że wyszedł, z, że ożenił się. To jest taki, wiesz, taki synonim, taki idiom, o.
A. Idiom. No nie znałem tego, ciekawe.
Że się ożenił i musiał się ustatkować.
W sumie...
Takie analizy robili.
Mhm.
Co się śmiejesz? To widzisz coś?
Nie.
No bo tak cicho siedzisz, myślałem, że coś tam znalazłeś.
No właśnie chciałem wyjąć lornetkę, ale niechcący wyjąłem...
Co innego, dobra, nie kończ co.
No właśnie. Nie ta przegródka w kieszeni.
No one cares!
Hmm, jeszcze przydałoby się jakiegoś jednego takiego znaleźć tutaj.
Ale masz tylko... No, ale chyba trochę daleko są. Nie wiem, czy ty masz jakąś zdolność, co pokazuje, jak bardzo daleko tam, czy jak się, że są te ślady.
Jeszcze chyba nie mam takich zdolności.
Kurde.
Ale yy, pobiegnę sobie trochę sprintem, wejdę na tą górę, bo z niej myślę, że będzie lepiej widać to wszystko. Nawet jak będzie czterysta metrów od nas, no to nie będzie słyszał, jak sobie biegniemy, ale możemy przyjrzeć się.
No raczej tak. Tym bardziej, że jesteśmy od Zawietrznej, czyli chyba dobrze idziemy, nie?
Dokładnie. Znaczy nie wiem, czy to nie jest przypadkiem tak, że wieje w tę stronę, więc może nas czuć.
No. No właśnie też zapomniałem. Chyba nie, chyba jest wiatr od...
Już nie pamiętam, jak to tam pokazywało.
Właśnie też nie. Ale ten, wiatr też zagłusza nasze dźwięki, także...
Dokładnie.
Ufam temu. Ciekawe, czy tego sokoła można zestrzelić, co tam sobie lata. Hej, sokoły.
Ciężko stwierdzić. Może da się ustrzelić, ale tak, tak samo myślę, jak w przypadku takiego zajączka, że nie możesz mu nic zrobić potem.
Ale po co? No pewnie nie.
Dobra.
Nic nie widzę.
Mi tył. A raczej mi minider.
Mi też.
Nic tu nie ma!
Co? Co za zwierzaki?
Czekaj, to.
Posłyszały strzały, to się schowały, no.
No, słyszały strzały, to się schowały, elo.
Biegnie kłusem. Elo. Paulo Coelho.
Dobra, myślę, że przy tym. Yy, przy tym jeziorku coś będzie. Przy jeziorku Balmont.
Czekaj, która jest godzina w grze? trzynasta. Pora obiadowa, no więc mogą tam być. Mama jelonek woła jelonki na obiad. Obiad!
Sprytne, sprytne. Czekaj, coś tam jest. Nie, to jest skrzynka. Czy może mogę tam coś zbudować?
Ale patrz na wiatr, bo się zmienia trochę. Woli chyba...
Jebać wiatr.
Nie kuś.
No nic nie widzę, powiem tak.
No, jest słabo.
No dobra, no.
Teoretycznie ślady nas kierowały w ten, no, w...
W las.
W las.
No ale mi się nie chciało tam wchodzić w ten las.
Krzyży.
Dobra, ja powiem tak, ludzie, to jest pierwszy odcinek po powrocie i no wyszło nam jak wyszło. Trochę pozabijaliśmy, trochę postrzelaliśmy, ale myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, zapraszam do Foormana, oczywiście link w opisie. I myślę, że nagram jeszcze nie jeden taki odcinek. Także
Do, dokładnie.
pa pa.
Będzie się działo. Pa.